Witajcie, witajcie. Tym razem przechodzimy do montażu zbiornika. Z tym, że to będzie taka wersja uproszczona. Pokażę Wam po prostu w skrócie, jak to wszystko się odbywało, z tego względu, że no trochę to czasu pozajmowało wiercenie, tam różne tematy, dorabianie, zakładanie wężyków, ściąganie. A więc nowy zbiornik, pomalowany, wężyki, wszystko też nowe, powymieniane, opaski, pompa została zakonserwowana podkładem no takim dobrym antykorozyjnym. Pływak tak samo został podkładowany, zamalowany jeszcze, żeby nic nie puszczało. Zbiornik trafił na miejsce. Tu jak widać, tam te szpilki wszystkie się porywały, które były fabryczne. To musiałem po prostu poprzewiercać wszystko i tak samo i tutaj poprzewiercać i porobić nowe wkręty. Tak samo tutaj też musiałem się dostać do wlewu, gdyż no niestety spasowanie tego wszystkiego ze sobą nie było takie proste. Teraz tak, no tu jak już widzicie kupiłem zbiornik typowy do niego. To jest zbiornik do GLI, a do GSI się różni, także też ciekawostka, delikatnie tam wlotami, odpowietrzeniem i powrotem paliwa. Tak jak już widzicie, trochę też sobie przygotowałem w międzyczasie tutaj wszystko do montażu zbiornika, tam poszedł baranek i tak dalej. Przejdźmy tu do końca. Pokażę wam sytuację tutaj odnośnie filtra. No niestety tutaj wymienić go musiałem tylko za pomocą, że go wyrwać, bo nie szło tego rozkręcić, rozruszać. Też nowe wężyki, filtr trzyma się tutaj na tych opaskach, inaczej nie dał rady. Opaski to się tutaj trzymają na takich wkrętach. Te tutaj są na tak zwane szybkie, samowiercące. Wszystko się fajnie trzyma. Nowe opaski, zbiornik cały wymalowany od tamtej strony, zabezpieczony taką pianeczką, żeby się tutaj nic nie pozrywało i nie poprzecierało. Dodatkowo jeszcze tutaj wziąłem, nałożyłem na opaski te metalowe, dałem jeszcze folię taką samoprzylepną, żeby zawsze trochę to tak ze sobą nie pracowało. Na tą chwilę auto jest już zatankowane. Mam tutaj jakieś około 25 litrów wlane. Mogę go zaraz jeszcze zademonstrować, odpalić. Że tak powiem, bez żadnych tam problemów. Za pierwszym strzałem zapalił. Dosłownie na chwileczkę zgasł, bo się musiał odpowietrzyć i ruszył dalej. Także wskaźnik paliwa pokazuje. Aczkolwiek chyba na razie nie do końca prawdę. Muszę go trochę nim pojeździć, żeby go... Bo ona tam cały czas się pomału podnosi.
Ale wszystko działa. Także słuchajcie, zbiornik mam na miejscu. Wężyk tutaj wziąłem do przewód raczej ten masujący, zrobiłem go z boku, bo tu od spodu musiałbym to przykręcić przed zbiornikiem, a ja najpierw zbiornik zakładałem. Nie było to takie proste, ze względu, że no, człowiek ma tylko dwie ręce niestety i te dwie ręce czasami są za mało, także tu musiałem sobie podkładać, kombinować. Dlatego też nie chciałem tutaj pokazywać wszystkiego po kolei, bo bym naprawdę musiał nagrać film na przynajmniej z 2 godziny, a wiadomo, że zanudzanie. Także no, słuchajcie, wiertła, wkręty, wszystko trzeba było zmieniać, opaski, wężyki. No ale sukces jest zrobiony, parę lat mam spokój, nie? Także słuchajcie, dzięki za oglądanie, na razie.